Wiara i nauka nie są ze sobą tożsame. One mogą być komplementarne, się uzupełniać, ale nie są identyczne. I spotkałem naukowców, którzy zarówno się nawrócili, badając relikwie Chrystusowe, jak na przykład
Mówił pan właśnie o całunie turyńskim, o panu.
tak, jak na przykład pan Barry Schwartz, który zaczynał te badanie jako niewierzący Żyd i sam się dziwił, dlaczego go doproszono do tego zespołu badającego całun turyński, ale mu powiedziano, że ich nie obchodzi jego wiara czy światopogląd, tylko jego kompetencje zawodowe. I on skończył te badania jako człowiek, który uwierzył w Jezusa Chrystusa, właśnie badając tę relikwię. Natomiast poznałem też takich, na przykład profesor Gérard Nicot z Paryża, który, jak mi sam wyznał, jest agnostykiem, stracił wiarę w wieku lat 16, kiedy przeczytał etykę Spinozy, który zajął się badaniem tuniki z Argenteuil i jak mi mówił, nie z powodu motywacji religijnych, ale z takiej czystej pasji poznawczej, która jest charakterystyczna dla ludzi nauki dążących do poznania prawdy. On udowodnił, że tunika z Argenteuil jest autentyczną relikwią Chrystusa, czyli tą szatą, którą miał Chrystus na sobie w drodze na Golgotę, a mimo to pozostał osobą niewierzącą nadal, mimo że uznaje prawdziwość relikwii. Więc to pokazuje, że wiara jest łaską i że rozum może współpracować z rozumem, ale nie zawsze.